Lenusiu, jak robi krówka? Ślicznie. A Stasiu, a jak robi konik? Ślicznie. A powiedz, tam usiądź. Stasiu, usiądź koło Lenusi. No. A powiedzcie, a jak robi kotek? Miau. A jak robi y, piesek? Hał, hał, hał. Usiądź koło Lenusi, żabko. A powiedz mi, powiedzcie mi, a jak robi indyk? Gulu, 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 gulu. A powiedzcie, a jak robi gołąb? Grrr, grrr, tak. A jak sowa robi? Ślicz. Ślicznie, tak. A jak robi wilk? Au. Au. A jak robi ym, kaczka? Kwa, kwa, kwa. To, to jest mój Staś. Fur, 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 tak, tak lata kaczka. A powiedzcie mi, a jak robi kurka? Ko, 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 ślicznie. A jak robi gąska? Gę, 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 gę. A jak robi piesek? O tak gryzie piesek nawet, Stasiu. No dobrze. Super. Papa. Buziaki prześlij. Super. I Lenusia też buziaki?